No, czas jedzie, czy tylko...
Tak, mierzą mu czas, bo chciał, żeby mu zmierzyć.
Chyba wie, co robić.
O, zobaczył od dołu.
Pozapina?
<laughs> Chwila zastanowienia.
O kurwa!
Ona na dole nie wygląda tak strasznie, tylko im wyżej się wjeżdża, to ona się prostuje.
Blisko, blisko był.
Blisko. Ale to jest ten, ten wóz.
A jakby pierwszy przejechał, to przyjechał.
Teraz to już jest tak przemielone.
No, na początku już tak.
Na początku to tak.
Tak, już jest poruszenie. Już jest, już jest przebieg.
Tak, samuraj miał to ciężko powiedzieć.
O, ktoś nową trasę nam układa. <laughs>
Drzewo nie mają, a nie wiedzą, że tu tyle ludzi, nie?
Ale kto układa?
Będzie próbował?
Tak, próbuję, bo on się napędza.
Na regresora, jakby strzeli tak wprost.
Ale wystarczy. Chyba że impetem.
Nie odpuszcza, tak? Odpuszcza. Zobaczcie, czy startuje tamtego, drugiego. Tak.